Liczę na to, że takie tory jak tutaj właśnie widzimy w Jasionce, że będą powstawać w każdej gminie, a nawet może nie jeden, tylko więcej. Jest to tak naprawdę nowoczesna forma placu zabaw dla dzieci. Można jeździć na rowerach, na hulajnogach, na deskorolkach, na rolkach. Tak naprawdę na wszystkim, co ma, co ma kółka. Jest to fajny trening ogólnorozwojowy, fajny trening koordynacji, także cały organizm pracuje. Ja na przykład też dzieci swoje, bo mam swoje trójkę dzieci, zabieram ich na taki tor, razem jeździmy i zastępuje mi to siłownię, zastępuje mi to też jakiś tam trening rowerowy, także jest to naprawdę fajna forma wspólnego spędzania czasu z dziećmi i polecam to każdemu, nie tylko właśnie dzieciakom, ale też również rodzicom i jest to naprawdę super, super sprawa.
Cieszy mnie bardzo to, że miasta inwestują w pumptracki i ogólnie w młodzież. Jest to bardzo ważne, żeby aktywizować szczególnie młode osoby, a rower jest idealny do tego, więc im więcej ścieżek rowerowych, placów tego typu właśnie pump tracków, tym lepiej dla młodzieży, żeby nie scrollowali telefonów, tylko robili coś dla siebie.
Myślę, że impreza bardzo udana. Dzisiaj otwarcie Pumptracka przyciągnęło naprawdę wielu adeptów dwóch kółek. Ponad osiemdziesięciu zawodników na starcie naszych amatorskich zawodów. Występy w wykonaniu rekordzistów Guinnessa, mistrzów świata. Coś, czego tutaj jeszcze nie było. E, ogromny, ogrom pozytywnej energii od publiczności i wiele pozytywnych sygnałów. A skoro im się podobało, to znaczy, że było dobrze, bo nam też się podobało.